Tomasz Dutkiewicz, doskonale znany bielskiej publiczności aktor, reżyser, a w latach 1999-2005 dyrektor Teatru Polskiego, powraca do niego jako reżyser Apokalipsy Homara.
Jest eleganckie, bardzo eleganckie przyjęcie w bogatym domu. Pani domu wymyśla niezwykle wykwintną i wyrafinowaną kolację. Jednym z dań jest homar, stąd też tytuł Apokalipsa Homara. Przychodzą znajomi, przyjaciele domu, ale wszystko, co do tej pory wydawało się być normalne, nagle na tym przyjęciu pęka. Ta struktura pęka. Okazuje się, że tych ludzi wiążą jakieś przedziwne układy, kontakty interpersonalne, o których pozostali nie wiedzieli. Do tego wszystkiego pojawia się z zewnątrz jeszcze jedna nagle nieoczekiwana osoba, która jest katalizatorem kolejnych zmian. No i puenta, której zdradzić nie mogę, a która jest kompletnie nieoczekiwana, zaskakująca i no wręcz przerażająca.
Tutaj na tej kolacji rozegrają się bardzo, nie chcę mówić tragiczne wręcz rzeczy, ale smutne również, wesołe. Tu jest wszystko.
Panie dyrektorze, zauważyłem, że w tym spektaklu Apokalipsa Homara gra pan na pewno odpowiedzialną rolę kelnera. Dzisiaj kelnerzy to jest temat numer jeden w Polsce.
Tak, to żartem, a poważnie ta postać kelnera jest bardzo istotną postacią w tym spektaklu. Myślę, że przed premierą nie będę o tym głębiej opowiadał, ale przekonacie się Państwo, że to istotna i ważna postać w całym przedstawieniu. Natomiast rzeczywiście taka postać i taka rola uczy pewnego rodzaju pokory aktorskiej. Mam nadzieję, że przypadło mi to w udziale, ale chciałem znowu powąchać kurzu scenicznego.
Moja postać, czyli Paige, jest panią domu, żoną Larsa, który był biznesmenem, teraz jest filozofem, wydał z wielkim sukcesem książkę, która się bardzo dobrze sprzedaje. No i właśnie od tego jakby się zaczyna cała historia, czyli wydaje przyjęcie z okazji sukcesu wydania książki mojego męża.
Postać Hala, w którą się wcielam, Hala naukowca, który jest zaproszony na tą kolację, jak Państwo pewnie już wiecie, z okazji wydania książki swojego przyjaciela. Moja książka nie cieszy się taką dużą popularnością, co jest powodem dla mnie do mojego głębokiego smutku, czyli wręcz po prostu zazdrości. Czyste ludzkie cechy, zazdrość, pożądanie, miłość, gniew. To wszystko jest na tej scenie.
Apokalipsa Homara, czarna komedia brytyjskiej autorki i aktorki Moiry Buffini, została napisana z wielkim wyczuciem sceny i z sukcesami była wystawiana w wielu londyńskich teatrach. Trafiła także do Polski na scenę krakowskiego Teatru Ludowego. Bielska realizacja Tomasza Dutkiewicza jest drugą w Polsce.
Od wielu lat myślałem o tej sztuce. Nie miałem okazji, nie miałem teatru, w którym mógłbym to zrobić. Teatr, którego jestem dyrektorem w Warszawie, Teatr Komedia, jakby nie pasuje do tego rodzaju repertuaru, bo tutaj mamy do czynienia, co prawda, momentami z komedią, ale taką czarną komedią, że śmiech grzęźnie w gardle. Dlatego szukałem takiego miejsca, gdzie publiczność będzie w stanie zaakceptować tego rodzaju tytuł i przyjąć go ze zrozumieniem i z radością w pewnym sensie, intelektualną przynajmniej, ale też, że znajdzie się zespół, który będzie w stanie unieść bardzo trudne role aktorskie, które tutaj aktorzy muszą wykreować. No i Teatr Polski w Bielsku-Białej okazał się takim miejscem. Pomysł spodobał się dyrektorowi Mazurkiewiczowi. No i spotkaliśmy się gdzieś w tej mojej propozycji, a mnie to napawa ogromną radością. Szczególnie już teraz mogę to powiedzieć, bo tak naprawdę dzisiaj wieczorem pierwsza generalna z publicznością, spektakl jest gotowy, że tym bardziej cieszę się, że taką decyzję podjąłem, bo wszystkie moje te aspiracje, marzenia i nadzieje co do tego spektaklu spełniły się właśnie dzięki bielskiemu zespołowi.
Miałem kłopot z zaszufladkowaniem tego tekstu, ale to bardzo dobrze, bo teksty zaszufladkowane niewiele więcej później ze sobą niosą. O tym tekście, który rzeczywiście w Polsce do tej pory nie miał szczęścia, miał swoją prapremierę w Teatrze Ludowym w Krakowie parę lat temu, ale bez echa przeszła ona. Natomiast kiedy to przeczytałem, stwierdziłem, że rzeczywiście jest to i komedia, i czarna komedia, i kryminał, i thriller, ale wydało mi się, że to wszystko mało, że pozwoliłem sobie nawet nazwać to małym traktatem filozoficznym, bo ten tekst bardzo sprawnie, bardzo czytelnie i ostro opisuje kondycję dzisiejszego świata, współczesności, społeczeństwa przede wszystkim. I to nie tylko z punktu widzenia Brytyjczyków, bo dzisiaj sądzę, w naszym globalnym świecie te wszystkie problemy są tożsame.
Towarzyskie spotkanie przebiega według utartego schematu, jednak tylko pozornie, bo zdumiewające artystyczne, kulinarne kreacje serwowane przez ekscentryczną panią domu okazują się dla gości nie do przełknięcia.
Czy ktoś ma jeszcze ochotę? To bardzo dobre danie, bo resztki się rozmnażają, więc nigdy go nie zabraknie. Może się skusisz, Hal?
Nie, nie, dziękuję. Zaczekam na drugie.
Kolejną ciekawą rzeczą, jeśli chodzi o to danie, jest to, że tworzy swój własny tlen. Gdybyście wzięli je na Marsa, unieśli pokrywę wazy i wrócili za bilion lat albo więcej, znaleźlibyście się w nowym Edenie. Ta zupa jest niezniszczalną siłą życia. Dlatego właśnie chciałam się nią z wami podzielić.
Aurę niepewności podsyca dodatkowo pojawienie się nieproszonego gościa. Zostaje on wciągnięty w toczącą się w domu grę, lecz wkrótce role się odwracają i okazuje się, że i on prowadzi swoją niejasną rozgrywkę.
Cześć! Czym możemy służyć?
Zapytałem go, czy mogę skorzystać z telefonu. Miałem wypadek na drodze. Chcę zadzwonić po holownik.
Kelner! Wyprowadź go! Na rogu jest budka telefoniczna, może pan stamtąd zadzwonić.
Wejdź. Co?
Uszkodził naszą własność.
Ten człowiek chce tylko zadzwonić.
Wyprowadź go!
Nie, może zadzwonić i zaczekać w cieple, dopóki nie przyjdzie pomoc.
Ja może lepiej pójdę. Nie chciałbym sprawiać problemu.
Nie! Nie ma problemu. Co ci się stało?
Wyprowadź go!
Kelner, weź jego kurtkę.
Okej, wychodzę.
Wyprowadź go!
Weź jego kurtkę.
Pamiętaj, po co tu jesteś i bądź bardzo, bardzo ostrożny w swoim działaniu.
Może pan usiądzie? Mamy wolne miejsce. Proszę odpocząć, a kelner przyniesie panu telefon.
Przyszedł pan na wyjątkowe przyjęcie, na które nie był pan zaproszony i myślę, że powinien pan wyjść.
Nie wyjdzie z tego domu, dopóki mu nie pomożemy.
Bardzo rozsądnie.
Nie. Weź jego płaszcz w tej chwili.
Nie, naprawdę nie mam.
Siadaj!
W międzyczasie całkiem niepostrzeżenie towarzystwo zostaje pozbawione kontaktu ze światem. Mgła uniemożliwia oddalenie się z domu, telefon ląduje w basenie, a wypadki nieubłaganie zmierzają do szokującego finału. Premiera Apokalipsy Homara w reżyserii Tomasza Dutkiewicza
Kelner, proszę wziąć okrycie tego pana, zanim mój mąż dostanie ataku apopleksji.
już w piątek 6 marca. Na scenie Anna Guzik-Tylka, Rafał Sawicki, Jagoda Krzywicka, Grzegorz Sikora, Oriana Sojka, Sławomir Miska, Witold Mazurkiewicz i Piotr Gajos.